No proszę, z rączki ci jedzą. Jula, proszę, z rączki.
Czekaj. Tak, tak, tak.
Gołąbki Juletce jedzą z rączki. No daj im. Proszę, jak pięknie, no proszę, proszę.
No, no bo ten. Poważnie, widzisz, ktoś położył ten. Odwrócę, odwrócę. Masz. Chodź, chodź. Odwróć to. No to są głupie. Dobra, chodź.
Jak pięknie jedzą z rączki. No pięknie. Kraków, rynek główny. Adam Mickiewicz. Kościół Mariacki, piękny, wysoki. Hejnalista przed chwilą grał hejnał z wieży mariackiej, a Juleńka teraz dokarmia gołąbki, które jej jedzą z ręki, z rączki.
Tam taką